Wow, te czekoladowe pierścionki są niesamowite. Tak, są całkiem spoko, ale te złote są o wiele fajniejsze. Jakie to szczęście, że dostałam właśnie takie. Cały talerz drogich, błyszczących złotych pierścionków. Są naprawdę piękne. Zachwycające. Teraz wszyscy będą patrzeć tylko na mnie.
Awesome! Cool!
Myślałam, że nie ma nic lepszego niż czekolada. Przynajmniej czekoladowe pierścionki można zjeść. I są pyszne. Można je też nosić na palcu. Niezwykle przydatne pierścionki. Przydatne? W takim razie ja też chcę mieć przynajmniej jeden taki pierścionek. Chcesz mieć, ale nie dostaniesz. Ozdabiam nimi swoje palce. Tak? No to coś wymyślę. Uważasz, że jesteś taka cwana? Unieruchomię cię w mgnieniu oka za pomocą mojego pierścionka. I z łatwością podkradnę ci kilka czekoladek. Naprawdę wyglądają pysznie. Ej, to nie fair! Czekoladowe są moje! Ojej, jaka duża czekoladowa ryba! Ty masz czekoladową, a ja mam żywą i śmierdzącą. Dziś jest mój szczęśliwy dzień. Chcesz kawałek? Oczywiście, że chcesz. Ale nie dostaniesz. Wiesz, kto będzie jadł tę czekoladę bez końca? Tylko ja. Czekolada jest pyszna, słodka, a ty masz własną rybę, więc smacznego. No to ja rozumiem pyszności. Jeszcze długo będziesz się tak przechwalać? Mam już tego dosyć. Oddaj mi ją. Przynajmniej kawałek. Mam ogon całkiem nieźle. Zwłaszcza, że jest czekoladowy. Jestem szczęśliwa. Smakuje ci, jesteś bezczelna. Ale nie szkodzi, bo czeka na ciebie ogromna ryba, która kiedyś była żywa i pływała w rzece. Częstuj się! Kurczę, miałam nadzieję, że wszyscy o niej zapomnieli. Wiem, co zrobię. To bardzo proste. I po wszystkim, nie ma rybki, nie ma problemu. Myślisz, że to przejdzie? Nic podobnego. Mam tu przypadkiem moją starą wędkę. Więc chętnie pomogę ci odzyskać rybę. Nie, nie trzeba. Kurczę, to wcale nie było konieczne. Jak to? Co byś jadła? Wielkie dzięki, przyjaciółko. Co ja bym bez ciebie zrobiła?
Mmm, jakie to pyszne. Tego nie da się jeść. Okej, sprawdźmy, co tam mamy. Raz, dwa, trzy. Mam szczęście, to przepyszny makaron. Ale czemu jest taki czerwony?
Oh no!
Ojej, chyba jest naprawdę ostry. Ty masz ostry makaron, a ja czekoladowy. Tylko spójrz, ile go jest i wyobraź sobie, jaki musi być pyszny. Pyszny? Więc ja też chcę trochę. Jeszcze czego, nie dotykaj, to mój przysmak. A zresztą w walce na pałeczki nie mam sobie równych. Właśnie widzę. Hmm. Teraz nie masz nawet czym jeść. A ja z chęcią zjem swój makaron. To jest takie dobre. Jestem zachwycona. Od dawna miałam ochotę na takie danie.
Cool!
Ale bym chciała to spróbować. O nie, już wszystko zjadłam? Chociaż na dnie tam coś jeszcze jest. Czekoladowa kluska, muszę ją tylko wyjąć. Co ty robisz? Przecież tam jest brudno. No i co z tego? Za to mam jeszcze jeden przepyszny makaronik. A ty zamiast gadać, lepiej zacznij jeść swój makaron i to jak najszybciej. Nie chcę. Poza tym nie mam pałeczek, bo je zepsułaś. To nie problem. Mam widelec, proszę. Kurczę, już myślałam, że nie będę musiała tego jeść. Dobra, mam nadzieję, że dam radę.
Oh no!
O nie, to jest naprawdę pikantne. Płonę od środka. Moje usta też. Ratunku! Co ty zrobiłaś? Jakbym przeżyła pożar. Ja niespecjalnie. Pomóż mi, moja głowa płonie. Już, już. To wszystko przez ciebie. Nie obrażaj się, nie chciałam. Co dostałyśmy tym razem? Tym razem czekają na was chipsy i Nutella. Smacznego! Ekstra! Zgadzam się, uwielbiam chipsy, zwłaszcza gdy są czekoladowe. Powiedziałabym, że chipsy czekoladowe to moje ulubione. Są naprawdę niezwykłe. Są takie słodkie.
Można je też całkowicie bezpiecznie maczać w kremie czekoladowym. Jak to apetycznie wygląda. Umieram z głodu. Oczywiście, taki widok sprawia, że każdy zgłodnieje.
Awesome!
W dodatku to jest takie pyszne. Jak ja to niby zjem? Zwykłe chipsy nie pasują do Nutelli. No dobra, przynajmniej postaram się, żeby było ich więcej. Jak to więcej? Ale długie pudełko. Ej, to boli. Przepraszam, ja niespecjalnie. Chcę tylko jak najszybciej zjeść te wszystkie chipsy. Są tak dobre, że Nutella jest niepotrzebna.
Hmm.
Jesteś pierwszą osobą, która nie chce Nutelli.
I'm waiting.
Tym razem ktoś ma pecha. I tym kimś jestem ja. Nie chcę rybiej głowy.
Awesome!
A ja z przyjemnością zjem czekoladowy ogon. Jest bardzo smaczny. Z pewnością przecież jest zrobiony z czekolady. Co z tobą, Mary? Ze mną? Nie wiem. Ale myślę, że teraz jestem syrenką. Zobacz, jaki mam długi ogon. Jaka piękna syrena. Nie zaprzeczę, sama jestem zszokowana. Ciekawe, co się ze mną stanie, gdy zjem rybę. O nie, no można było się tego domyślić. Ostrożnie, na horyzoncie jest ogromna ryba, Monika. Ale super, to złoto! U mnie też. To jest takie drogie. Teraz jesteśmy bogate. Ojej, jakie to jest ciężkie. Ciekawe, jak smakuje złoto. Będę musiała to sprawdzić. I jak smakuje? Szkoda, że nie widzisz swoich zębów. Ale fajnie, są ze złota, jestem przeszczęśliwa. Tak? No to ja też takie chcę. Chociaż nie, moje złoto jest o wiele smaczniejsze. <laughs> Jestem fajniejsza. Nie jesteś. Twoje złoto nie jest prawdziwe. Zobacz, co się stało z twoimi zębami. Są czarne. Co? Czarne? Jak to się stało? O nie, musimy ją uratować.
Ej, gdzie się podziała Monika? Zaraz wróci. Jesteś gotowa na leczenie zębów? Musimy pozbyć się tej czekoladowej próchnicy.
Oh no!
Zębów? Leczenie? Raczej nie. Wyluzuj, nie martw się, będzie dobrze. Zobacz, jakie masz straszne zęby. Gotowe. Teraz możesz się uśmiechać tak długo i tak często, jak tylko chcesz. Masz olśniewający uśmiech. Ej, co ty robisz? Są takie pyszne, palce lizać. Spójrz, Monika, to prawdziwy czekoladowy burger.
Wow.
A ty masz coś mało apetycznego. Dlaczego niby mało apetycznego? Przecież frytki są pyszne. Zwłaszcza jeśli są różowe. Mam nadzieję, że z tymi będzie tak samo. Ej, to jest naprawdę dobre. Bardzo mi się podoba. Myślę, że wiem, co ci się nie spodoba. Twoje zęby są całe w tych różowych frytkach. Co? Żartujesz sobie? To nie może być prawda. Nie wierzę ci. Jak to się stało? To okropne. Muszę natychmiast to wyczyścić. Nie wiem, jak to zrobisz, ale myślę, że to będzie świetne show. Ten burger jest przepyszny. Smakuje. Wiem, jak popsuć ci humor w jednej sekundzie. Zamienię twoją czekoladę w bezkształtną papkę. Ciekawe, jak teraz będziesz to jadła. Co się dzieje? Dlaczego ten burger jest taki miękki? Moje ręce są teraz całe w czekoladzie. Dobrze ci tak. Nie będziesz się więcej śmiała z przyjaciółki. Chyba z przyjaciela. Te wąsy ci nawet pasują. To nie jest śmieszne. Daj mi spokój. Zagrajmy, żeby sprawdzić, która zacznie. Dobry pomysł, lubię takie zabawy. Nie miałam wątpliwości, że wygram.
Here we go!
Wow, ale wielki kawałek arbuza.
Yeah!
Wygląda bardzo apetycznie i soczyście.
Yeah!
Myślę, że zasłużyłam na taki smakołyk. Widać, że jest naprawdę przepyszny.
Mm.
Daj mi spróbować, błagam. Spróbować? Jeszcze czego? Sama to wszystko zjem. W sumie to już prawie skończyłam. Jestem zachwycona. Ten arbuz jest niesamowity. Ile ci go jeszcze zostało? Mam wrażenie, że on się nigdy nie kończy. Po prostu się nim delektuję, a ty zazdrościsz. Chyba zostało tu jeszcze trochę arbuza. I to przy samej skórce. To nie jest zbyt dobre, ale mam pomysł. Skórka będzie smaczniejsza, jeśli wycisnę na nią bitą śmietanę.
Teraz to będzie naprawdę pyszne. Ale zapach. Fu, dlaczego tak? Nawet bita śmietana nie poprawiła smaku. To nie fair. Nie przejmuj się. Teraz możesz patrzeć, jak ja jem. To przecież czekoladowy arbuz. Co może być fajniejszego niż to? Ojej. Dokładnie, ojej. Nie spodziewałam się, że tak mi się pofarci. To niewiarygodne. Nie zjadłam jeszcze ani kawałka, a już jestem zachwycona. Muszę go pokroić. Myślę, że jedzenie go w ten sposób będzie o wiele łatwiejsze i smaczniejsze. Spróbuję. Nie myliłam się, to jest po prostu niewiarygodnie pyszne. To najsmaczniejsza rzecz, jaką jadłam. Ja też chcę czekoladę. Zbyt apetycznie to jesz. Staram się. Możesz tylko patrzeć i zazdrościć. O, to boli, mój biedny palec. To przez twoją chciwość. Skoro jesteś tak zajęta swoim palcem, no to ja się poczęstuję. Nawet nie waż się go dotykać. Mam pomysł, jak mimo wszystko spróbować czekoladę. Niestety nie mam arbuza, ale mam cały talerz pestek, którymi mogę obrzucić Suzy. Łap! A, co się dzieje? Ratunku! Tak, tak, odpocznij sobie, a ja zajmę się twoją czekoladą. Miałaś rację, to jest naprawdę dobre. Mówiłam. Ej, a ty skąd to wiesz? Złodziejko, ukradłaś czekoladę. Ja? Nic nie ukradłam. Nie wstyd ci. Hurra! Cały talerz czarnej gumy do żucia. Monika, ty co masz? Ja też mam gumę, tylko różową. Chociaż uważam, że wszystkie są bardzo smaczne. Ja zacznę. Myślałam, że będziesz gryźć po kawałku. Nie ma co sobie żałować, lepiej zjeść wszystko naraz. Oj, chyba guma dała o sobie znać. Ale zobacz, jakie piękne balony, ale fajne. Tak, są super. Niezła zabawa. Też chcę nadmuchać takiego balona. Ale żeby to zrobić, muszę przerzuć moją czekoladową gumę. Mm. Nigdy wcześniej nie jadłam czegoś takiego. Jesteś gotowa, aby zobaczyć najfajniejszy balon w swoim życiu? No, co o tym sądzisz? Myślę, że wyszedł całkiem fajnie. Zgadzam się. Ciekawe, co by się stało, gdyby pękł. Jak myślisz? Nie ma co gdybać, poznajmy odpowiedź. Oto co się stanie. Oprócz gumy do żucia mam jeszcze czekoladowy koktajl. Chociaż mogliby go wlać do szklanki. Masz rację. Czeka nas kolejna pyszna runda. Sprawdźmy, która zacznie.
Wygrałam.
Oh no!
Masz dzisiaj pecha. Więc najpierw ja zaczynam. O rany, jaki słodziak! Spójrz tylko na to puszyste maleństwo. Chodź tu, koteczku. Oj, chyba jednak nie jest puszysty. Dziwne. Co on ma na sobie? Rozumiem, to czekolada. Jestem podwójną szczęściarą. Mam słodkiego kotka, a w dodatku z czekolady. Musi być naprawdę dobry. Dasz mi spróbować? Tylko troszeczkę. Spróbować? No dobra, ale tylko troszeczkę. Trzymaj. Jasne, wezmę tylko kęs. Chyba. Zatrzymaj się! Nie wstyd ci? Oddaj mi mojego kociaka. Daj spokój, po prostu twój kot bardzo mi posmakował. Zjadłaś spory kawałek. A resztę zjem sama. Uważaj, bo zabiorę ci kotka. Gotowe, wszystko zjadłam, nie masz już nic więcej do odebrania. Ja tylko żartowałam, rzuciłaś się na niego jak reksio na szynkę. Nie chciałam, żebyś go zjadła. Teraz sama wyglądasz jak kot. Powinnaś zobaczyć swoje wąsiska. I co z tego? Są czekoladowe, a to znaczy, że pyszne. No dobra, to ja sprawdzę, co ja mam. To prawdziwy kotek! Miałam nadzieję, że go dostanę. Nazwę go Puszek. Jest uroczy. Spójrz, jaką ma mordkę. Mogę go pogłaskać? Nie, to mój zwierzak. Nie zrobię nic złego. Chcę tylko pogłaskać to najsłodsze stworzenie. Nie, ręce precz. Sama go pogłaszczę. To mój Puszek. Jesteś wredna. Oj, a co się dzieje? O nie, on się zsikał. Co za ohyda. Jestem cała mokra. Puszek, jak mogłeś? Masz za swoje. Brawo, Puszek. Dobrze jej tak. Dzięki temu mogę cię pogłaskać, a Suzy nawet nie będzie miała nic przeciwko. A rób z nim sobie co chcesz. Jesteś taki wspaniały. Fu. Wow, nigdy wcześniej nie widziałam czekoladowych nachosów. Ekstra! Pierwszy raz widzę nachosy, które są różowe. Spróbujemy. Super! Mamy też fontannę, w której możemy je zanurzyć. Ale fajnie! Nie ma nic lepszego niż różowe nachosy w różowej czekoladzie.
Palce lizać. A mi się nie podoba jej kolor, trzeba to naprawić. Co ty zrobiłaś? To okropny kolor. Nie, to najpiękniejszy kolor ze wszystkich. Dzięki temu fontanna jest o wiele smaczniejsza. Spróbuj, a wtedy zrozumiesz. Nie ma mowy. Oddaj mi fontannę, jest moja. Nie jest moja, chcę w niej maczać swoje naczosy. Tylko nie to! Kłóciłyśmy się i teraz żadna z nas nie ma fontanny. A masz, zaraz oberwiesz. Raczej ty, masz przechlapane. Uspokójcie się, musicie upiec papryczkę. Komuś z was zrobi się bardzo gorąco. Oczywiście będziecie gotować z zamkniętymi oczami. Niby jak mam to zrobić? Nie widzę nawet swojego nosa. Dzięki temu jest ciekawiej. Powodzenia. Mam nadzieję, że uda mi się wygrać. Nienawidzę ostrych przypraw. O nie, to ja muszę wygrać. Wydaje mi się, że wiem, jak to zrobić. Wystarczy, że zamienię czerwoną butelkę na fioletową. No tak w ogóle to jestem całkiem niezłym artystą. Kate, załatwię cię. Jeszcze zobaczymy. Zdejmuję wam opaski z oczu, ponieważ wasze rysunki są już gotowe. Pozostaje tylko dobrze je wypiec. No myślę, że idzie mi całkiem dobrze. Co to jest? Dlaczego wyszedł mi bakłażan? To niesprawiedliwe. Tak, to raczej nie wygląda jak papryczka. No jasne, wygrywa dziś Kate. Hurra, tak myślałam. Dlatego właśnie ty dostaniesz tę pyszną papryczkę. Hurra, wygrałam! Co? Dobrze ci tak, trzeba było nie oszukiwać. Ale ja jestem uczulona na paprykę. Jedz szybciej! A, to straszne! To jest najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłam. Ojej, nie wiedziałem, że można pić mieszankę do pieczenia pancake'ów. Najwyraźniej papryczka była naprawdę ostra. Nawet nie mogę na to patrzeć. Ciekawe, jaka będzie nagroda w tej rundzie. Spodoba się wam. Zwycięzca otrzyma ogromnego pluszowego Pikachu. Wow, bardzo chciałbym dostać tę zabawkę. Wystarczy go narysować żółtą mieszanką.
Mam lepszy pomysł. Aby mieć pewność, że Zak nie wygra, muszę odłączyć jego urządzenie od prądu. Dzięki temu mój naleśnik nie będzie miał konkurencji. Zwycięstwo mam w kieszeni. Zapomnij, nie masz pojęcia, jak fajnie rysuję. Mój Pikachu na pewno pokona twojego. Będzie ładniejszy, bardziej uroczy i bardziej żółty. Życzę powodzenia. Chętnie zobaczę, jak sobie poradzisz.
Cool.
No dobra, gotowi? Czas dobiega już końca. Pospieszcie się. To dziwne, dlaczego mój naleśnik się nie piecze? Przecież to miało spotkać Zaka. Może moja kuchenka jest zepsuta? Sprawdzę to. O nie! Przypadkowo wyciągnęłam swoją wtyczkę. Co ja zrobiłam? Czemu tak krzyczysz? Przez ciebie ogłuchłem. Wiem, co robić. Teraz sama wyglądam jak Pikachu. Jakiś naprawdę bardzo przerażający Pikachu. Czas się skończył. Pokażcie, co wam udało się upiec. Co sądzisz o moim makijażu? Wyglądam stylowo? Nie podoba mi się, to miał być naleśnik. Jak u Zaka. Naprawdę fajnie mu wyszło. Wygrywa tę rundę i otrzymuje Pikachu. Super! Co? Ale ja tak bardzo się starałam. O nie, to okropne! Dlaczego nikt mi nie powiedział, że wyglądam tak strasznie? Muszę się natychmiast schować. Teraz nikt mnie nie zobaczy. I tak już cię wszyscy widzieliśmy. Zak, łap nagrodę. Witaj, przyjacielu. Od początku wiedziałem, że cię wygram. Jesteśmy jak prawdziwi muszkieterowie. Super, zgadzam się. Przestańcie walczyć, lepiej spójrzcie, co macie do narysowania. SpongeBob! Dokładnie, wszyscy go uwielbiają. Tak, dlatego to ja muszę wygrać. Zobaczymy, ja też bardzo lubię tę kreskówkę. Ale widać, że nie nadążasz za mną. Ja już prawie skończyłem. Wcale, że nie, bo idziemy łeb w łeb. No całkiem fajnie mi wychodzi. Okej, muszę jeszcze pomalować tułów na żółto. Hej, ty już przegrałaś. Nie mogę pozwolić Zakowi wygrać. Będę musiała dodać trochę musztardy do jego naleśnika. No ja już prawie skończyłem. Jeszcze troszkę tu domaluję. I gotowe.
Dziwne, dlaczego moja mieszanka się nie ścina? Co się dzieje? I jakoś dziwnie to pachnie. I skąd tu tyle dymu? Fu, ochyda, to musztarda! Ale jak to się stało? Skąd się wzięła?
No!
Nie wiem nic na ten temat. Co mam robić? Nic, wasz czas się skończył. Kate wygrywa to wyzwanie. Hurra, wiedziałam! Co? To niesprawiedliwe. A masz! Niepotrzebnie to zrobiłeś. Masz przechlapane.
Sweet salty socks.
Ojej, jakie to gorące! Aż się dymi. Tym razem waszym zadaniem jest upieczenie popyta. Zwycięzca otrzyma go w nagrodę.
Cool.
Jeepers creepers.
Wow, na pewno wygram! Zak, nie dasz rady. Jeszcze zobaczymy. Załatwię cię. Muszę tylko zrobić kolorowe kółko. Zapowiada się naprawdę nieźle.
Cool.
A ja mam lepszy pomysł. Będę mądrzejsza. Żeby poznać dokładnie wymiary popyta, najpierw go zmierzę.
Bingo!
Idealnie. Powinno się udać. Trzeba zrobić bąbelki. Będą fajnie wyglądać na naleśniku. Dopiero zaczęłam, a już mi się podoba. Myślę, że mój naleśnik wygląda całkiem spoko. Ale na pewno gorzej niż mój. No to się jeszcze okaże. Uwaga, kończymy. Czas zaprezentować wasze dzieła.
Jeepers creepers.
Spójrz, mój jest lepszy, prawda? No, to rzeczywiście trudny wybór. Muszę się nad tym zastanowić. Mój jest lepszy! Nie, bo mój! Wiesz co? Lucy, żebyś się nie kłóciła, będę musiał zjeść twojego naleśnika. Podoba ci się? Mój jest teraz zdecydowanie lepszy. Tak nie wolno! To wbrew przepisom. Zobacz, co zrobił Zak. Zniszczył mój naleśnik. To prawda, nie można psuć cudzego naleśnika, Zak. Zostajesz zdyskwalifikowany. Lucy wygrywa. Hurra! Sprawiedliwość została wymierzona. Co? Tak nie można! Jej naleśnik wygląda o wiele gorzej, to nie fair. Ale teraz popyt jest mój. Wreszcie mogę się porządnie zrelaksować. Ale fajnie! No i się relaksuj. A ja mam pyszne naleśniki. Przynajmniej będę mógł coś zjeść. Mam w dodatku syrop. Uwielbiam naleśniki ze słodkim syropem.
Pyszności. Wiesz co, Lucy? Czasami przegrana jest lepsza od wygranej. Palce lizać. Nowa runda, nowa runda! Ja bym się tak nie ekscytowała. Tym razem musicie narysować kupę. To dziwny wybór. To prawda, ale damy radę to zrobić. Nigdy wcześniej nie robiłam naleśników w kształcie kupy. No to ciekawe doświadczenie. A, jestem mistrzem! Moja kupa będzie fajniejsza. Wątpię. Żeby wyszło coś fajnego, nie wystarczy po prostu wylać ciasta. Trzeba dokładnie nim rysować. Tak jak ja. Spójrz. No moje dzieło wygląda zdecydowanie lepiej od twojego. Wow, twój naleśnik jest naprawdę niezły. Ale mój jest rewelacyjny. Pozwól, że ci to udowodnię. Proszę! Co? Jak to możliwe? Jestem prawdziwym mistrzem w robieniu naleśników. Zak, zdecydowanie wygrywasz tę rundę. Zak, zbyt wcześnie się cieszysz, zaraz pokażę ci prawdziwą kupę. Gratulacje! Fu, co to jest? Jesteś obrzydliwa! Kupił to! To przecież tylko Nutella! Jest pyszna i czekoladowa.